Słuchajcie, prawdopodobnie jest tak, że sztuczna inteligencja i to, co z nią robimy, was ocenia. Ciebie, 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 mnie też. I bardzo dobrze określa, kiedy jesteśmy zestresowani, zanim my się w ogóle zorientujemy. I też jest w stanie wykryć konflikt w zespole, zanim on jeszcze nastąpi. Z chirurgiczną precyzją określa, jakie emocje pojawiają się w nas i jest w stanie na to odpowiedzieć. Prawda jest teraz taka, że my cały czas jesteśmy przywiązani do tego swojego human touch. Ale czy na pewno? Bo jeśli sztuczna inteligencja, algorytmy są w stanie symulować z 80% skutecznością przywódzkie, liderskie i przywódcze kompetencje i umiejętności, to czy liderzy są jeszcze w ogóle potrzebni? No okazuje się, że tak. I przez najbliższe 25 minut pokażę Wam, jakie to kompetencje i co warto zostawić u siebie, a co warto jednak oddelegować. I okazuje się, że największym wyzwaniem jest to, że 68% liderów technologicznych uważa zarządzanie zespołami hybrydowymi za swoje największe wyzwanie. Słuchajcie, mam jakiś problem z prezentacją, bo nie wyświetlają Wam się slajdy, które ja mam. Więc być może będzie trzeba przełączyć na drugą prezentację. W każdym razie to, co będziemy teraz opowiadać, to ja się nazywam Kasia i zarabiam na życie wspieraniem ludzi w ich rozwoju. I dzisiaj podzielę się tym, w jaki sposób i jakimi modelami można dzięki nim lepiej i skuteczniej realizować zadania. Prezentacji nie ma, ale ja się podzielę już teraz pewnego rodzaju modelem, który jest czymś innym niż większość obecnych na naszych pulpitach i w rozmowach kuluarowych. Być może go już znacie, a być może nie. Natomiast to, co go odróżnia od tych wszystkich innych, jest to, że on w pewnego rodzaju sposób kumuluje i integruje tę część, która jest nasza, ludzka, i część, która jest związana z technologią.
Mamy czy nie mamy? Ach, nie chcę współpracować, cudownie. Wiecie, to tak to jest z tą technologią. Tuż przed sprawdzaliśmy, wszystko działało, klikało. Okazuje się, że przełączenie już na streaming i o jedno urządzenie za dużo. Więc pytanie, czy mogę zrobić przerwę i wrócimy? Ach, już jest, cudownie. Tak, tylko teraz mój kliker nie działa, bo jest połączony z komputerem. Tak? Na najlepszym slajdzie się w ogóle zatrzymało, nie? <laughs> Trochę zejdę z... Okej. Jeszcze nie? Mhm. O, jest. Ekstra. A zatem model i AMP Leadership. I czy to będzie o nowych kompetencjach? Niekoniecznie. Ale być może w nowym wydaniu, o którym jeszcze część z Was nie słyszała. Model, tak jak wspominałam, integruje i wzmacnia to, co jest ludzkie i to, co jest w technologii i sztucznej inteligencji kluczowe. Czerpie z inteligencji emocjonalnej Golemana, czerpie tutaj uważność i zarządzanie tą zmiennością i dynamiką, która podczas zmian zespołu się pojawia. Czerpie też z przywództwa adaptacyjnego i tutaj jest ta elastyczność i rezyliencja w reagowaniu na to, co nas spotyka, i przywództwo inkluzywne Ferdmana i Dane, gdzie tu nam podpowiada, że integracja różnych talentów i perspektyw jest ważna. I moglibyście sobie zadać pytanie, ok, to dla kogo to jest? No w zasadzie i dla liderów, ponieważ to dzięki temu modelowi mogą lepiej budować pewność siebie i zdolność adaptacji, do dyrektorów, bo dzięki temu mogą strategicznie ogarniać organizację, całe zespoły HR, które wdrażają pewne programy i dzięki temu są rzeczywiście partnerem dla biznesu i w końcu całe organizacje, bo dzięki temu one są bardziej elastyczne i dostosowują się do tego, co się dzieje obecnie. O czym ta konferencja będzie? Nie będzie o wdrażaniu pewnych konkretnych narzędzi, będzie to raczej ogólny przekaz, w jaki sposób można podejść i też podzielę się instrukcją, co będzie dla nas ludzkie, a co oddelegować właśnie do sztucznej inteligencji.
Model EAMP ma 5 obszarów. Empatia, tutaj z dopiskiem cyfrowa, adaptacyjność algorytmiczna, uważność systemowa, obecność taka hybrydowa, bo w sumie to żyjemy w takich hybrydowych zespołach, ale to nie oznacza, że jesteśmy w różnych strefach czasowych albo że mamy różne kompetencje, tylko że te zespoły właśnie łączą interfejs białkowy z tym elektronicznym. I wreszcie przywództwo paradoksalne. Empatia. I ten dopisek cyfrowy jest tu kluczowy, ponieważ jeżeli lider jest w stanie zidentyfikować największe obawy w swoim zespole odnośnie współpracy z AI, to znaczy, że będzie lepszym liderem niż cała reszta. Adaptacyjność algorytmiczna, czyli potrzeba takiego ciągłego kalibracji sprzężenia zwrotnego. I przykładowo takie sprzężenie jest w Reserved wprowadzone. To znaczy tam algorytmy mierzą i badają, jakie są trendy modowe, natomiast ludzie, zespół co 2 tygodnie robi taki double check, czyli sprawdza, czy ten algorytm rzeczywiście działa i czy jest dopasowany do klienta, ponieważ polski klient ma inne potrzeby i na co innego zwraca uwagę niż klient gdzieś z Szwecji czy Hiszpanii. I ta adaptacyjność lidera jest istotna tutaj z tego powodu, że jeśli jest w stanie wychwycić te elementy, to zespół dużo sprawniej funkcjonuje. Kolejne jest uważność. I to jest taka uważność, która krytyczne myślenie wobec rekomendacji tego, co podpowiada AI. I jak się pewnie domyślacie, ja przygotowując to wystąpienie też korzystałam ze sztucznej inteligencji, z kilku narzędzi. Natomiast krytycyzm tutaj polega i uważność na to, że każde źródło i każdy prompt musi być co najmniej trzykrotnie sprawdzony. Brainly przykładowo pokazuje, robi takie AI Free Fridays, gdzie ostatniego dnia miesiąca, czy może nawet częściej, rezygnują z korzystania z Copilota i innych narzędzi właśnie po to, żeby przywrócić to krytyczne myślenie, ponieważ okazuje się, że długotrwała ekspozycja na współpracę ze sztuczną inteligencją trochę nam zaburza krytyczne myślenie.
Obecność hybrydowa, czyli taka inkluzywna część z nas i na przykład firma, jak dobrze pamiętam, Prototype, zaprasza do takich sesji przy projektowaniu produktów, i to jest firma UX-owa, różnorodne zespoły, osoby neuroatypowe, osoby z niepełnosprawnościami, oprócz tej sztucznej inteligencji, która też, powiedzmy, siedzi przy stole, po to właśnie, żeby widzieć różne perspektywy. I co ciekawe, okazuje się, że to pokolenie, które weszło na rynek, to najnowsze pokolenie Z, jest trochę kontrintuicyjne dla tych starszych pokoleń, jeśli mówimy o rozumieniu roli lidera, bo oni niekoniecznie patrzą na to, czy ktoś ma doświadczenie, tylko czy jest empatyczny i jest w stanie dostrzec to, co jest nam potrzebne. I teraz my jako liderzy prowadzimy swego rodzaju przywództwo paradoksalne, bo potrzebujemy sobie równoważyć to, co potrzebuje zespół, to, co potrzebuje biznes, zadbać o nasze zdrowie psychiczne, zadbać o bezpieczeństwo psychologiczne zespołu. I w sumie to jesteśmy takim, jest na to nazwa i ona istnieje już od lat. Ja sobie na potrzeby dzisiejszego wystąpienia ją zapożyczam, orkiestrator, ponieważ jesteśmy jako liderzy kimś, kto orkiestruje całym zespołem, który się składa z bardzo różnych osób, ale właśnie też algorytmów. I niestety jest tak, że ten orkiestrator cały czas musi walczyć z pewnego rodzaju paradoksami, jest w nich. I rozwiązywanie tego, no jednak wytwarza w nas pewnego rodzaju napięcie. Ja podzielę się pięcioma, które są chyba największe i prawdopodobnie każdy z Was mógł się trochę z nimi spotkać. Pierwszy to paradoks decyzyjny. Jakby to powiedzieć, w każdym konflikcie i tarciu pojawia się moment na innowacje i na możliwości. I tutaj też tak jest. Ale okazuje się, że ten paradoks decyzyjny polega na tym, że AI dostarcza nam bardzo dobrych analiz, które są rzetelne, potrafi duże zbiory danych przetwarzać. Natomiast ostateczna decyzja wymaga tego ludzkiego osądu. To jest tak, jak wspominałam, przygotowując tą prezentację, ja naprawdę korzystam z wielu źródeł, ale każde z nich potrzebowałam ostatecznie potwierdzić i zweryfikować. Bo prawdopodobnie część z Was, która korzysta z rozwiązań typu Claude, ChatGPT czy Perplexity, czy ma już nawet wdrożone jakieś innych agentów, to jest ten moment, czy ta informacja, którą dostałem, jest wiarygodna.
I nasz osąd, ta empatia, ale też i etyka są kluczowe w tym paradoksie. Drugi to jest paradoks kompetencji. I prawdopodobnie ten paradoks podzieli dzisiaj Was na dwa obozy. Pierwszy znienawidzi mnie za to, co za chwilę pokażę, a drugi za to, co powiem. Jeśli widząc to teraz, oczy Wam się zabłyszczały i stwierdzacie, że tak, to jest to, co robię na co dzień, kocham i w ogóle świat mógłby nie istnieć, no to powiedziałabym, że prawdopodobnie macie trochę więcej trudności w komunikatach z ludźmi i to niestety wpływa na to, czy dostaniecie więcej czy mniej biletów Narodowego Banku Polskiego przy kolejnej rozmowie o podwyżkę. Bo okazuje się, że skuteczność liderstwa to są głównie kompetencje interpersonalne i tylko 25% wiedza techniczna. I to się nawet składa, ponieważ liderzy techniczni najczęściej mają trudności w zarządzaniu konfliktem i budowaniu relacji z zespołem i zarządem, bo oni są na innym poziomie decyzyjnym i patrzą na pewne rzeczy inaczej. Mają trudności w delegowaniu zadań, no bo przecież ja wszystko wiem i zrobię najlepiej. I aktywne słuchanie niekoniecznie jest tą najmocniejszą stroną. Dlaczego tak się dzieje? No, są dwa powody. Pierwsza to nasze przeświadczenie, że jednak potrafimy bardzo dużo i biorąc pod uwagę całą ścieżkę kariery i certyfikaty z technologii, jakby okej. Tylko pytanie, czy z tej części interpersonalnej też potrafimy na równym poziomie jak technologią się posługiwać. I drugie to niestety jest też kwestia organizacji, ponieważ zaledwie 18% liderów technicznych decyduje się, czy też właśnie są zapraszani przez organizację na szkolenia, które są biznesowe czy interpersonalne. Więc brakuje tych programów, albo inaczej, brakuje zaproszeń do tych programów osoby techniczne. I co z tego wynika? No to, że ktoś zrobił kiedyś badania w 2022 i okazuje się, że właśnie niskie kompetencje techniczne, ale wysokie kompetencje ludzkie, no, bardzo mocno wpływają na to, jak jesteśmy postrzegani jako liderzy. I ja wszystkim nam, jak tutaj siedzimy i oglądamy, życzę, żebyśmy byli w tej czwartej części 12% ludzi elity, którzy mają zarówno wysoko kompetencje techniczne, jak i ludzkie.
Dalej, paradoks zaufania. No słuchajcie, tych paradoksów akurat w zaufaniu jest trochę więcej niż jeden. I są obawy natury etycznej, czyli czy to, co robi AI, jest ok. A w 2018 Amazon zaliczył lekką wpadkę w procesie rekrutacyjnym, bo okazało się, że algorytm, który był podpięty pod rekrutację, no, miał bias na jedną z płci, ponieważ eliminował po słowach kluczowych, albo inaczej preferował pewne słowa kluczowe, które się pojawiały w innych CV. Na szczęście zespół HR-u to wychwycił i wprowadzili kalibrację. Dwa. Obawa o swoją przyszłość i prawdopodobnie części z Was mogła się pojawić taka myśl w głowie. Czy jak już zaimplementujemy tego naszego agenta i będzie to AI, to czy moja rola się już skończy i czy mam wystarczające kompetencje? No i okazuje się, że tu jest główna rola tłumaczenia i przenoszenia pewnych działań na inne obszary związane z zarządzaniem czy z wychodzeniem z inicjatywą. I w tym kontekście informacja, że ponad połowa CEOsów chce wykorzystać sztuczną inteligencję do odciążenia stanowisk średniego szczebla w ciągu najbliższych 5 lat, można interpretować dwojako. Albo że rzeczywiście dostaniemy narzędzia do tego, żeby się zajmować tymi mniej powtarzalnymi rzeczami, no albo to odciążenie będzie dla organizacji. I to od Was zależy, w której grupie się znajdziecie. I wreszcie obawa o bezpieczeństwo danych. Tutaj nie będę wchodzić w szczegóły, bo dzisiaj na scenach Mobile Trends będą eksperci od cyberbezpieczeństwa. Natomiast ja muszę zaznaczyć, że ten paradoks, że wrzucamy do AI wszystko i to potem gdzieś jest przetwarzane, niekoniecznie jest bezpieczne dla nas samych. I wreszcie obawy o ujednolicenie komunikacji marek. Okazuje się, że 80% menedżerów ma pewną obawę, że jeżeli wrzucą do modelu wszystkie informacje na temat swoich brandów i te modele będą zbyt ogólne, to zwrotnie dostaną bardzo podobne odpowiedzi i sugestie jak wszystkie inne marki. W związku z tym jest ryzyko takiego zatracenia się tożsamości. Wreszcie paradoks szarej strefy. No, okazuje się, że na tych granicach, które my mamy między człowiekiem a technologią, jest najwięcej tarcia, bo my mamy etykę, empatię i lepszy kontekst lokalny i taki międzyludzki, A AI tego brakuje. No a AI ma z kolei przetwarzanie dużych zbiorów danych i optymalizacja jest rewelacyjna. No ale mamy też ten zbiór wspólny i tutaj następuje właśnie najwięcej akcji. Ale polega to na tym, że potrzebujemy właśnie sprawdzać te dane. I co ciekawe, sama sztuczna inteligencja oczywiście jest zobowiązana do tego, żeby mówić, żeby to sprawdzać. I zarówno ChatGPT, jak i na przykład Claude informują tam na dole pod wpisaniem promptu, że trzeba jeszcze sprawdzić te wyniki, ale w Perplexity tego nie zauważyłam. Ciekawe. I wreszcie ostatni paradoks adaptacji. Bo adaptacja technologii i każdej technologii, nie tylko sztucznej inteligencji, powoduje na początku spadek wydajności. I prawdopodobnie u Was też możecie to zaobserwować w Waszych organizacjach, że jak zaimplementujecie coś, potem to trzeba wdrożyć, trzeba przeszkolić ludzi, trzeba też nauczyć sam model tego, na czym nam zależy. I to powoduje, że spędzamy trochę więcej czasu na tym, w związku z tym nie zajmujemy się naszymi regularnymi obowiązkami, więc ta produktywność organizacji spada. Ale jest plus, potem w przeciągu 3-6 miesięcy winduje nas w górę. Więc od czego zacząć integrację? I to są odpowiedzi liderów z badania Ernst & Young z połowy 2024. Oni zaczęli, jakby to była propozycja tych czołowych liderów, którzy są związani z AI-em, że najpierw trzeba zdefiniować wizję, kierunek i cele. W drugiej kolejności wszystkie zadania, które są do wykonania. Wszystkie. Potem rozmawiamy z ludźmi, ok, to w takim razie co jest do oddelegowania i uczciwe sobie powiedzenie, jaki jest zakres współpracy. Wreszcie zmapowanie i opisu procesów mających na celu podział między jedną a drugą część zespołu. I wreszcie adaptacja odpowiednio narzędzi, które będą najczęściej właśnie eliminować te rzeczy, które niekoniecznie są naszą ulubioną częścią dnia. I zauważcie, że w tych pięciu, i tak, tam ich było więcej, natomiast nie było w tych odpowiedziach zwalniania ludzi, co dobrze wróży. Jakie są konsekwencje zdrowotne? Nie byłabym sobą, gdybym też o tym nie powiedziała dzisiaj, ponieważ zdrowie psychiczne jest jednak moim konikiem. I tak, konsekwencje są, o jednej już wspomniałam. Jest jedna na plus, którą mówimy, że przy współpracy ze sztuczną inteligencją i wystawieniu się na długotrwałą interakcję poprawia nam się pamięć krótkotrwała, ale z kolei krytyczne myślenie, no niekoniecznie.
I mamy taki spadek refleksyjności, znaczy może on się pojawić. Znaczy to, co dostaniemy jako wynik, przyjmujemy jako pewnik, że jest to bardziej wartościowe, niż gdybyśmy zrobili to sami albo zdelegowali na przykład do naszego stażysty. I ponieważ korzystamy z tego bardzo często, to potem się pojawia taka myśl, to w takim razie, czy jak to odstawię, to czy dalej będę w stanie realizować swoje zadania? I to ma wpływ na samoocenę, na poczucie własnej wartości i na poczucie skuteczności w realizacji zadań. I są też konsekwencje behawioralne, a jakże? Czyli zwiększony stres i niepokój, który może się objawiać na przykład chwilową zapaścią internetu albo wyłączeniem i aktualizacją systemu. Uzależnienie psychologiczne, czyli nie chcemy realizować zadań, jeśli się nie upewnimy przed wrzuceniem odpowiedniego prompta. I zwiększona izolacja. No jeżeli korzystamy cały czas z naszych ekranów, to mamy mniej interakcji z ludźmi, w związku z tym nasze kompetencje interpersonalne też nie mają tyle ekspozycji na testy i sprawdzanie się w różnych sytuacjach, więc to też ma wpływ i trochę może obniżyć też naszą empatię. To w takim razie, co zrobić, żeby mieć ten balans pomiędzy i być tym orkiestratorem i w dobry sposób zadbać o siebie, o zespół i o delegowanie zadań? Jeśli to znowu badanie Ernst & Young, tutaj wy dobrze widzicie, ja trochę mniej. Pierwsza i niepodważalne empatia. I tutaj taka gwiazdka. Słuchajcie, są programy, na przykład Hume AI, które jest rozwijane od dobrych kilku lat. To jest narzędzie do interpretacji, do rozpoznawania interpretacji emocji. Naprawdę jest w tym dobre. Natomiast to narzędzie dalej jest sztuczne. To nie odczuwa tych emocji i tylko może je zidentyfikować. Więc empatię zostawiamy sobie, tak samo jak całą resztę. Jest też grupa i obszar tematów, które bardzo chętnie oddajemy do sztucznej inteligencji, czyli właśnie analiza dużych zbiorów danych, szybkie raporty, korekty, czy przesył informacji czy dokumentów w toku, tak żeby było wszystko zaopiekowane. I mam teraz takie cztery, które są kluczowe i które mogą nam pomóc. I już prawie kończymy. Ale chciałam jeszcze powiedzieć, że cokolwiek nie wdrażacie u siebie jako liderzy, kluczowe jest to, żeby mieć podejście, że na pierwszym miejscu jest człowiek, bo jeśli powiemy o tym, że nie, nie tylko chcemy wdrożyć technologię i sobie podnieść zwrot z inwestycji i koszty obniżyć, to prawdopodobnie coś się wysypie.
Jak to delegować, to ja odsyłam do konkretnego artykułu. On nie jest długi, ale tam bardzo dobrze jest opisane, w jaki sposób i co ma wpływ na delegowanie. Mówimy o tej motywacji, jak coś jest trudne, ryzykowne i na ile mamy zaufanie. Nie mamy tutaj czasu, żeby to szczegółowo omówić, ale też dla chętnych podam źródła. I to, co ja chcę powiedzieć, to są cztery rzeczy, czyli automatyzacja tych powtarzalnych procesów, raportowanie, generowanie dużych zbiorów, o tym już wspominałam. Drugie to jest wsparcie analityczne z gwiazdką, ok, ale i tak człowiek musi to przejrzeć. Zarządzanie logistyką. InPost bardzo dobrze sobie z tym poradził, bo planuje ze sztuczną inteligencją trasy kurierów i ja mam paczkomat naprzeciwko okna i naprawdę widzę, z jaką precyzją jest to realizowane i jak szybko on się pojawia. Zresztą rozmawiałam kiedyś z tym kurierem i powiedział, że to jest rewelacyjne, że może sobie wklikać i za chwilę dostaje pełną trasę. I ktoś to musiał jednak wymyśleć, ktoś, kto jest liderem. I wreszcie zadania o niskim ryzyku. No, powiedziałabym, że jak jest diagnoza lekarska, to grypę mogłabym oddelegować do sztucznej inteligencji, ale informacja o nowotworze już niekoniecznie. Decyzje strategiczne i kreatywne są u nas. Zadania wymagające oceny etycznej też, bo tutaj jednak sztuczna inteligencja tego nie ma. Zadania związane z motywacją wewnętrzną, tak, bo jeśli coś nam sprawia frajdę, to dlaczego mamy to oddawać? I wreszcie kontrola jakości i walidacja, to już pojawiało się wcześniej. Musimy być na końcu tym człowiekiem, który kliknie zatwierdź. I ten model jest takim podsumowaniem, co możemy, czego nie możemy. Ja mam na koniec taką myśl, że im więcej AI, tym ważniejszy jest człowiek w tym wszystkim i AI nas nie zastąpi, ale ludzie, którzy znają AI, zastąpią tych, którzy z niej nie korzystają. Ja Wam bardzo dziękuję. Tu jest namiar na mnie. Jakbyście mieli pytania, to jeszcze zostaję przez cały dzisiejszy dzień i było mi absolutnie przyjemnie i miałam dużą honor, że dzisiaj przed Wami wystąpiłam. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Proszę bardzo, jeszcze upominek tutaj od organizatorów na zakończenie prezentacji.